Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy temat będzie o konserwantach w żywności. Konserwanty są to substancje, są to chemiczne, sztuczne dodatki do żywności, które mają zwykle na celu przedłużenie trwałości do spożycia, a więc najczęściej działają bakteriostatycznie, albo niektóre nawet bakteriobójczo, a także ograniczają rozwój pleśni czy grzybów, czy innych grzybów w produktach spożywczych. Musicie jednak wiedzieć, że większość tych chemicznych dodatków do żywności, jak na przykład barwniki, tak, czy jak na przykład glutaminian sodu, czy jak na przykład substancje słodzące, takie jak aspartam, czy na przykład karagen, czy substancje żelujące, czy barwniki, to nie są konserwanty. Mimo że są to chemiczne dodatki do żywności, to nie są konserwanty. Dlatego w zasadzie tutaj będę mówił o chemicznych dodatkach do żywności, mimo że tytuł jest na temat konserwantów w żywności. I te chemiczne dodatki do żywności oznaczane są tak zwaną literą E. I ta litera E i ten symbol później cyfrowy, tak, czy liczbowy, który jest za tą literą umieszczany, charakteryzuje określony dodatek do żywności. I co ciekawe, ten symbol jest dopuszczany i te dodatki są dopuszczane do spożycia wtedy, gdy zgodnie z dyrektywą Rady Europejskiej nie wywierają szkodliwego wpływu na zdrowie, tak to jest zapisane w ustawie, co jest oczywiście nie do końca prawdą i budzi wiele wątpliwości, dlatego że już dzisiaj wiadomo, że przynajmniej niektóre chemiczne dodatki do żywności mogą wywierać szkodliwy wpływ na zdrowie. A ogólnie ich wpływ na zdrowie może być albo szkodliwy, albo mogą być bez jakiegoś większego wpływu na zdrowie, czyli obojętny, bo na przykład się w ogóle nie wchłaniają z przewodu pokarmowego, a niektóre mogą nawet wywierać korzystny wpływ na zdrowie, czy ich wpływ na zdrowie może się nie różnić na przykład od sztucznych witamin. I tak jest na przykład z askorbinianem sodu, tak? Tak jest na przykład z likopenem, który też dodawany jest do żywności. Czyli podsumowując tutaj, konserwanty czy chemiczne dodatki do żywności są to takie substancje, które mogą mieć różny wpływ na nasze zdrowie. I teraz chciałbym tutaj odnieść się przynajmniej do niektórych najczęściej stosowanych chemicznych dodatków do żywności i omówić ich wpływ na zdrowie. Oczywiście nie będę to robił ze wszystkimi, dlatego że nie starczyłoby mi tutaj na to czasu i nie miałoby to większego sensu. Chcę Wam tylko zwrócić uwagę na pewne istotne, najważniejsze zagadnienia. Przede wszystkim zacznijmy od tak zwanego pochodnych kwasu benzoesowego, czyli soli kwasu benzoesowego, benzoesanów, benzoesanu sodu, benzoesanu potasu, gdyż jest to najczęściej używany konserwant właśnie w wędlinach albo także w różnych dżemach, w różnych napojach. Bardzo często stosowany dodatek sztuczny dodatek do żywności. Jest to typowy konserwant działający bakteriostatycznie, także hamujący m.in. rozwój pleśni w tych produktach. I generalnie benzoesany wywierają nieco działanie drażniące na naszą błonę śluzową żołądka, ale także działanie zwiększające wydzielanie śluzu, czyli mogą też działać wykrztuśnie, czy u niektórych osób nawet stymulować kaszel.
Ale nie zaobserwowanego jakiegoś większego negatywnego wpływu działania kwasu benzoesowego na nasz organizm, dlatego że jest to związek łatwo metabolizowany i łatwo wydalany przez nasz organizm. Przynajmniej nie zaobserwowano takiego działania u ludzi, ale obserwowano na przykład u zwierząt. Trzeba jednak zwrócić uwagę, że właśnie benzoesany są tym dodatkiem do żywności, który jednak może wywierać nieco szkodliwy wpływ na nasz organizm właśnie poprzez swoje działanie drażniące, może powodować luźne stolce, może powodować na przykład lekki stan zapalny błony śluzowej żołądka, ale poważniejsze działania niepożądane nie były stosowane przy stosowaniu przy używaniu tego konserwantu. Natomiast wiele wątpliwości może się pojawić z powstawaniem benzenu z benzoesanów. Otóż musicie wiedzieć, że pod wpływem witaminy C i zwłaszcza promieni słonecznych z benzoesanu powstaje benzen, który jest substancją silnie rakotwórczą. Nie ustalono tak naprawdę dla człowieka, jaka dawka benzenu jest rakotwórcza. Nie ustalono tej minimalnej dawki. Wiadomo, że benzen nawet po wielu latach może powodować powstawanie białaczek, w tym ostrej białaczki limfoblastycznej albo przewlekłej białaczki szpikowej. I teraz w związku z tym pojawia się pytanie, co z tym kwasem benzoesowym, jeżeli w wielu napojach na przykład dodawany jest jednocześnie askorbinian sodu czy potasu, czyli witamina C jako przeciwutleniacz i stymulowana jest ta reakcja powstawania benzenu. Przebadano wiele takich napojów w różnych badaniach i okazało się, że zawartość tego benzenu jest w częściach parts per billion, czyli bardzo małej ilości. Wydaje się, że w takiej ilości, która nie ma istotnego wpływu na nasze zdrowie, niemniej jednak nie można tego do końca wykluczyć. I trzeba tutaj pamiętać o takiej zasadzie, że jeżeli już używamy produktów zawierających benzoesany, benzoesan sodu, to nie powinniśmy wystawiać ich na słońce, dlatego że wtedy większa ilość benzenu z tych benzoesanów powstaje. Czyli te kolorowe napoje nie powinny się gdzieś w bagażniku w samochodzie na słońcu prażyć. Natomiast nie powinniśmy też ich przygrzewać, tak? Natomiast co ciekawe, benzoesany występują też naturalnie, na przykład w jagodach, w borówkach czy w niektórych właśnie takich owocach. I tam również występuje duża ilość witaminy C. I co? Co się okazało? Że w surowych, tych od razu zebranych, świeżych owocach tego benzenu tam nie ma, ale jeżeli te owoce już leżą jakiś czas, to rzeczywiście zachodzi ta reakcja w tych owocach. Pod wpływem tych benzoesanów i witaminy C w owocach też powstaje benzen. I nawet w większych ilościach w przeliczeniu na tę samą jednostkę masy niż w napojach gazowanych. Czyli wydawałoby się, że te owoce, które uchodzą, owoce jagodowe, tak, które uchodzą za bardzo zdrowe, również przetrzymywane przez dłuższy czas na słońcu czy po zebraniu niespożyte od razu, również mogą być dla nas szkodliwe i również ten problem istnieje i nawet jest nie większy niż w tych, nawet czasami może być większy właśnie niż w tych napojach gazowanych, gdzie również ta ilość benzenu jest nawet mniejsza, czyli w częściach parts per billion.
Natomiast przejdźmy dalej do innych chemicznych dodatków do żywności. Glutaminian sodu. Glutaminian sodu również bardzo często jest dodawany do żywności, najczęściej do mięs, czy do chipsów, czy do frytek. Wywołuje właśnie taki, odpowiada za tak zwany smak umami. Jest to inny rodzaj smaku niż smak słony. I w zasadzie glutaminian sodu nie jest konserwantem, jest wzmacniaczem smaku. Ale glutaminian sodu jest solą sodową kwasu glutaminowego. Wiadomo, że ten aminokwas występuje w organizmie, wiadomo, że to jest aminokwas depolaryzujący i wiadomo, że odpowiada m.in. za przekazywanie impulsów nerwowych. Czyli spożywanie nadmiaru glutaminianu sodu w zasadzie jako neurotransmiter jest on bardzo szybko utylizowany, ale krótkotrwale może powodować depolaryzację na zakończeniach nerwowych, czyli może powodować na przykład podniecenie, rozdrażnienie, kołatanie serca, ból brzucha, biegunkę, czyli wszystkie te takie, czy zaczerwienienie twarzy, czy przyspieszenie bicia serca, czyli wszystkie te objawy, które przypisuje się właśnie tak zwanemu syndromowi japońskiej czy chińskiej restauracji, które odpowiedzialne są właśnie za kwas glutaminowy. A dlaczego na przykład glutamina nie wywołuje tych objawów, a jest spożywana przez sportowców, a z glutaminy też pod wpływem glutaminazy czy syntetazy glutaminowej powstaje bądź to kwas glutaminowy, bądź to zachodzi reakcja odwrotna, czyli jest syntetyzowana glutamina. Otóż glutamina bierze udział w syntezie różnych aminokwasów i białek budulcowych, w tym białek dla mięśni, i ta reakcja powstawania kwasu glutaminowego z glutaminy jest przez organizm kontrolowana. Natomiast problem polega na tym, że my przyjmując na przykład glutaminian sodu w pokarmach, przyjmujemy czystą postać tego aminokwasu i wtedy dlatego ma on działanie szkodliwe. Czyli nie ma on działania szkodliwego, gdy jest dostarczany w postaci produktu, z którego powstaje kwas glutaminowy, ma działanie szkodliwe, gdy jest przyjmowany w postaci czystego neurotransmitera depolaryzującego, jako właśnie glutaminian sodu. Dalej przejdźmy do innych konserwantów, w zasadzie sztucznych dodatków do żywności, które również budzą wiele kontrowersji, a mianowicie są to barwniki, takie jak żółcień chinolinowa, czerwień koszenilowa. Tak, one bardzo często występują w cukierkach, w różnych słodyczach, w dżemach, tak, ale najczęściej też również są składnikami leków, nawet suplementów leków, jako składnik otoczki, prawda, tych leków bądź to suplementów. I te barwniki najczęściej odpowiadają za reakcje alergiczne. U osób szczególnie wrażliwych czy chorych na astmę mogą powodować, indukować rozwój astmy. U innych osób mogą powodować objawy alergiczne, czyli świąd, zaczerwienienie skóry, wysypkę, biegunkę, zaczerwienienie i świąd spojówek oczu, prawda, cieknięcie z nosa, prawda, świąd jamy ustnej. I teraz pytanie, jak to jest możliwe? Przecież, żeby doszło do powstania reakcji alergicznej, muszą zostać wytworzone przeciwciała IgE. Przeciwciała IgE powstają w wyniku kontaktu z alergenem, z białkiem, a barwniki mają małą masę cząsteczkową, nie są zatem białkiem, nie mają zdolności do indukowania powstawania przeciwciał Ale co ciekawe, te barwniki, czyli żółcień chinolinowa, czerwień koszenilowa, łączą się z albuminami, globulinami w naszym organizmie i wtedy już tworzą pełnowartościowy antygen o wysokiej masie cząsteczkowej, przeciwko któremu są produkowane immunoglobuliny klasy IgE. Przy następnym spożyciu tego barwnika te IgE łączą się, prawda, z komórkami tucznymi i dochodzi do uwalniania histaminy, która powoduje m.in. właśnie nasilenie objawów astmatycznych czy alergicznych u osób szczególnie na tę histaminę podatnych, czy mających alergię właśnie na ten rodzaj barwnika, czy żółcień chinolinową, czy czerwień koszenilową. Czyli barwniki generalnie mogą być szkodliwe, mogą powodować przede wszystkim reakcje alergiczne. Kolejna taka grupa substancji dodawanych do żywności to są przede wszystkim substancje żelujące. I tutaj jest guma guar, tutaj jest agar, tutaj jest guma ksantanowa. Najczęściej są to substancje bądź to, które w ogóle nie rozkładają się w przewodzie pokarmowym i nie są wchłaniane, czyli polisacharydy, które nie są trawione. W zasadzie one mają obojętny wpływ na nasze zdrowie, na nasz organizm. Niektóre nawet mogą działać osłonowo i stosowane są w lecznictwie, ale niektóre z nich ulegają szybkiej degradacji w żołądku i nie stanowią dla nas problemu. Problemem jest jedna z tych substancji żelujących, a mianowicie karagen. Karagen jest bardzo ciekawym polisacharydem. Otóż on w naszym przewodzie pokarmowym rozpada się do krótszych form polisacharydowych, ale te cząsteczki karagenu już mogą się wchłaniać. I co ciekawe, na modelach zwierzęcych zaobserwowano, że karagen może powodować raka wątroby, różne problemy, między innymi może powodować wrzody żołądka, nasilać objawy stanu zapalnego u osób z chorobami nieswoistymi jelit, czyli między innymi z chorobą Leśniowskiego Crohna, czy ze wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego, czyli colitis ulcerosa. I może powodować biegunki, ból brzucha i stany zapalne błon śluzowych przewodu pokarmowego, co wykazano na modelu na myszy, gdzie karagen indukował powstawanie stanów zapalnych jelita grubego i błony śluzowej żołądka, podobnie jak niektóre substancje wzorcowe, czyli na przykład DNBPS, czyli między innymi substancje nitrozylowe, czy siarczyny, które są podawane czy wstrzykiwane we wlewkach myszom doodbytniczo, które mają na celu indukowanie właśnie wrzodziejącego zapalenia jelita grubego, i karagen działał bardzo podobnie, czyli generalnie karagen jest szkodliwy. Karagen może powodować u człowieka stany zapalne przewodu pokarmowego i niestety obecność karagenu jest bardzo niepożądana. Wiadomo też, że karagen, jak to jest możliwe, że karagen może się wchłaniać, te łańcuchy polisacharydowe? Wiadomo, że wchłaniają się czyste, że tak powiem, cukry proste, a jak może się wchłaniać, jak to jest możliwe, że wchłania się cukier złożony? Otóż wykazano, że karagen może się wchłaniać w trochę innym mechanizmie niż na przykład glukoza i fruktoza, a mianowicie poprzez procesy endocytozy czy pinocytozy, czyli picia przez komórkę, o czym na pewno uczyliście się na lekcjach biologii, czyli tworzy się po prostu pęcherzyk, który zawiera w środku ten polisacharyd i on się wchłania i w ten sposób karagen dostaje się do naszego organizmu. Co ciekawe, karagen może działać na tkankę MALT przewodu pokarmowego, czyli Mucus Associated Lymphoid Tissue, czyli tą tkankę, w której znajdują się przede wszystkim komórki tuczne, ale także monocyty, makrofagi, komórki Langerhansa i limfocyty, i pobudzać makrofagi do wydzielania pewnych interleukin prozapalnych, interleukiny pierwszej, szóstej, TNF-alfa i w ten sposób indukować stan zapalny w jelitach. Czyli karagen działa tutaj jako substancja immunomodulująca czy immunostymulująca niekorzystnie w ten sposób, że zwiększa wydzielanie przez makrofagi tkankowe cytokin prozapalnych. Kolejnymi takimi substancjami dodawanymi do żywności są substancje słodzące. Ja o zamiennikach cukru już trochę mówiłem w jednym z moich filmów, odsyłam, link jest poniżej. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że generalnie substancje słodzące, tutaj jest też wiele kontrowersji. Wiele było pytań, czy aspartam nam szkodzi. Początkowe badania wykazywały, że aspartam może być szkodliwy, później, że nie jest szkodliwy. Niemniej jednak, że aspartam może pod wpływem promieni słonecznych rozpadać się na toksyczne metabolity, między innymi na metanol, tak? Ale tak naprawdę nie udowodniono, żeby ten aspartam miał aż tak niekorzystny wpływ na nasze zdrowie, jakkolwiek nie jest takim dodatkiem do żywności, który działałby zupełnie obojętnie i istnieją pewne obawy, że może wywierać jednak ten niekorzystny wpływ, czyli lepiej substancji słodzonych aspartamem unikać lub przynajmniej je znacznie ograniczyć. A niektóre substancje, jak na przykład sacharyna, acesulfam K, one najczęściej nie ulegają metabolizmowi, wydalają się w postaci niezmienionej i najczęściej jest wpływ tych substancji na nasz organizm obojętny, chociaż wcześniej uważano, że sacharyna może działać rakotwórczo, jednak te doniesienia również się nie potwierdziły. Natomiast czy konserwanty w ogóle mogą być zdrowe? Niektóre konserwanty to po prostu czyste przeciwutleniacze, jak askorbinian sodu, który w zasadzie nie różni się niczym od kwasu askorbinowego, tego syntetycznego, tyle tylko, że zawiera trochę dodatkowe jony sodu. Tak samo jak likopen, tak samo jak na przykład betaniny czy czerwień buraczana, pewne barwniki pozyskane bezpośrednio z buraków czerwonych, one, czy z marchwi, tak, karoteny, one w zasadzie nie wywierają szkodliwego wpływu na nasz organizm. Nie można też mówić, że wywierają korzystny wpływ na nasz organizm, dlatego że w takiej ilości nie wykazują tego efektu przeciwutleniającego, który mógłby nas chronić przed nowotworami. Warto jeszcze wspomnieć o dwóch rodzajach konserwantów dodawanych do żywności. To są siarczyny i przede wszystkim azotany czy azotyny. Siarczyny znajdziemy przede wszystkim w różnego rodzaju winach i suszonych owocach, ale także nawet tych zwykłych owocach importowanych. Siarczyny działają bardzo drażniąco na nasz przewód pokarmowy i są silnymi konserwantami. Niestety i dlatego większość owoców suszonych kupowanych w paczkach zawiera siarczyny i powiedzmy sobie szczerze, nie są to takie zdrowe owoce jak te, które przygotowane samodzielnie czy ususzone samodzielnie. Natomiast azotyny czy azotany, czy tak zwana saletra, które dodawane są najczęściej do mięs, tak?
To mogą być niebezpieczne, zwłaszcza u małych dzieci, dlatego że mogą powodować u nich methemoglobinemię i nawet sinicę, jeżeli spożywane są w dużych ilościach. U dorosłych raczej nie. Natomiast problem pojawia się wtedy, gdy my smażymy produkty zawierające azotyny czy azotany, czyli smażymy sobie jajecznicę na kiełbasce czy na wędlince zawierające te azotyny, bo wtedy powstają z nich nitrozoaminy, które już wykazują działanie rakotwórcze. Czyli generalnie nie zaleca się smażenia kiełbas i niestety ten problem powstaje również podczas grillowania. Mówi się, że kiełbasy grillowane są zdrowsze. Zdrowsze pod tym względem, że mają mniej tłuszczu, niestety mniej zdrowe od tych na przykład gotowanych, z tego względu, że dużą zawartość zawierają jednak nitrozoamin, które wywierają działanie rakotwórcze. Co więcej, te nitrozoaminy mogą jeszcze dodatkowo pochodzić z tego dymu, z tego węgla drzewnego, który jest do procesów grillowania używany. Myślę, że to tyle, co miałem na temat do powiedzenia o konserwantach w żywności. Jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie jak zawsze. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć.